Janusz Grabowski, podcast o możliwościach w nieruchomościach. Sprawdzone i dobre porady dotyczące zakupu i kredytowania nieruchomości. Zapraszam do słuchania. Dzisiaj opowiem Tobie o kwestiach rozliczania najmu, a liczeniu zdolności kredytowej. Czyli inaczej mówiąc, jak dobrze rozliczać najem, jak księgować to, na jakich zasadach rozliczać, żeby bank lepiej niż gorzej liczył Twoją zdolność kredytową, żeby jakby zapas zdolności kredytowej był także doliczony dzięki wynajętym Twoim innym nieruchomościom, czy dodatkowy dochód z najmu, czy też jedyny dochód z najmu, co lepiej, jak lepiej, jak w tym wszystkim działać. Zanim w ogóle będziemy rozmawiać o liczeniu zdolności kredytowej, pomyślmy, jak możesz rozliczać swój najem pod kątem księgowym. Tak naprawdę są dwie formy rozliczania, które można powiedzieć teoretycznie jeszcze na trzecią, ale faktycznie są dwie. Albo na zasadach ogólnych, czyli księgujesz wszystkie przychody i wszystkie koszty i od dochodu, czyli różnicy między przychodem a kosztami, płacisz podatek, lub możesz to rozliczać na ryczałcie, czyli uproszczona księgowość i masz 8,5% od przychodu, lub jeżeli te obroty są powyżej, jeżeli dobrze pamiętam, 100 tysięcy, no to wtedy masz 12% od przychodu. Ryczałt jest na tyle fajnym formą rozliczania, że jest bardzo prosty. Wpływa mi na konto 1000 zł, ok, od tego 8,5% czy 85 zł podatku do 20 następnego miesiąca jako dochód z najmu. No i na koniec roku, do końca stycznia trzeba złożyć PIT-28 z uwzględnieniem wszystkich miesięcy, no i rozliczenia. To jest najprostsze na ryczałcie. Tak samo możesz rozliczać przy większych obrotach na 12%, ale licząc, że to jest to 8,5%. Idąc dalej, jeżeli chodzi o kwestię ryczałtu, żeby częściowo minąć też płatności za rachunki, które wpływają Tobie na konto od najemców, jest propagowane, żeby zrobić opłaty za czynsz plus zaliczkę na media. Tak? Czyli przykładowo wpływa te 2000 zł za czynsz, za opłatę za mieszkanie, plus 500 zł opłaty za czynsz, prąd, gaz i tym podobne rzeczy. Tak? 2,5 tysiąca złotych masz przychodu.
Że 2000 jest przychodu, 500 zł zaliczki za media, o 2000 8,5%, czyli 170 zł, plus dodatkowo opłaty, od których nie płacisz już podatku. Jeżeli byś chciał wykazywać lepszy dochód na najmie, możesz odprowadzać podatek od całej kwoty, od 2,5 tysiąca złotych. Jednakże duża część banków i tak analizując umowę najmu, bo to jest często dokument, który musisz pokazać, wnioskując o kredyt hipoteczny, zobaczy, że ok, tyle jest za opłaty, tyle jest za media i to kwotę zdarza się, że bank odliczy, więc no, rozsądnie jest płacić mniejszy podatek, ale na tyle duży, żebyś to zdolność kredytową posiadał. I to jest kwestia ryczałtu, tak? Więc tutaj już tak naprawdę mamy wszystko ustalone, czyli licząc, no, zarabiasz 2000 zł, masz przychodu z najmu, liczmy, że masz na to 1000 zł raty kredytu, no to zostaje Ci 1000 zł minus jeszcze podatek to 170 zł, więc reasumując, no masz 830 zł co miesiąc jakby dochodu na czysto po odliczeniu kosztów kredytowych i wszystkich gdzieś tam opłat. Nie, oczywiście nie uwzględniając jakiegoś zużycia materiałów itp. itd. To jest przychód, w tym momencie, przepraszam, nie przychód, dochód Twój na czysto 830 zł. Mamy też drugą opcję, zasady ogólne, czyli księgowanie wszystkich kosztów i rozliczanie tego. Możesz się rozliczać na zasadach ogólnych także prywatnie, bez prowadzenia działalności gospodarczej. No i to wszystko sobie rozliczasz, masz takie podsumowanie, też powinieneś prowadzić taką bardzo uproszczoną księgowość. No i deklarujesz na koniec roku na PIT 36, rozliczasz wtedy te najmy, ile masz przychodów, ile kosztów, od różnicy, która jest dochodem, płacisz w tym momencie podatek dochodowy. Jeżeli jesteś na stawce progresywnej, to 18% lub 32%, lub jeżeli jesteś na zasadach ogólnych, ale przepraszam, tutaj zasady ogólne wchodzą w grę, znaczy podatek liniowy, jeżeli jest działalność gospodarcza. O tym za chwilę. Licząc znowu zasady ogólne i rozliczanie kosztów, poza przychodem tych 2000 zł, tak naprawdę na 500 zł w tym momencie może być też Twoim przychodem, czyli masz 2,5 tysiąca złotych, ale te 500 zł też jest Twoim kosztem, więc zostaje nam 2000.
Masz ratę kredytu 1000 zł, jest to rata kapitałowo-odsetkowa, więc załóżmy, że to jest kredyt, który wziąłeś niedawno na 30 lat, no to z tego 1000 zł, 700 zł to są odsetki, 300 zł kapitał plus minus, no to te 700 zł też możesz doliczyć jako twój koszt uzyskania przychodu. Czyli zamiast 2000 już masz 1300 zł dochodu do opodatkowania, ale możesz jeszcze doliczyć takie rzeczy jak amortyzacja nieruchomości. Przyjmijmy, że tu mamy amortyzację przyspieszoną 10% i że tych kosztów amortyzacji miesięcznych to jest też 1000 zł, no to już zostaje nam z 1300 300 zł tylko dochodu. I od tych 300 zł płacisz podatek. To 18%, czyli około tam 60 zł podatku do zapłaty. Fajnie? No bardzo fajnie, bo zamiast 170 zł na ryczałcie masz tylko 60 zł podatku na zasadach ogólnych, czyli inaczej mówiąc, no 110 zł zostało Tobie w kieszeni. Jakby nie patrzeć, 5% różnicy od kwoty najmu, od 2000, więc no już fajna oszczędność, dobra kwota, patrząc na procenty, ale jak do tego podchodzi bank? W tym momencie Twój bank, do którego wnioskujesz o kredyt, patrzy, ok, ale Ty masz 300 zł dochodu. Co z tego, że masz 2,5 tysiąca złotych przychodu, jeżeli masz tyle kosztów i podatki płacisz tylko od 300 zł. Więc niestety wtedy zdolność kredytowa jest o wiele niżej liczona niż przy dochodzie z ryczałtu. Myślę, że jest to dla Ciebie zrozumiałe, no bo podatkowo na PIT-cie, czy co na deklaracjach miesięcznych czy kwartalnych do Urzędu Skarbowego wychodzi, że masz tych podatku o wiele mniej niż więcej. Tak? Więc no, zamiast 2000 z najmu, to bank liczy tylko tutaj 300 zł. Więc no, to jest ta kwestia, która musi uwzględnić. Ale ja słyszałem, że amortyzacja w niektórych bankach podnosi dochód. Tak, to prawda. Jednakże amortyzacja podnosi dochód pod warunkiem, że masz działalność gospodarczą i rozliczasz amortyzację w działalności i te wszystkie koszty idą także i przychody przez działalność gospodarczą. Jak to wygląda? Bardzo podobnie, jak to było na zasadach ogólnych, jednakże na wszystko jakby musisz wystawiać faktury, też księgujesz wszystkie odsetki i tym podobne rzeczy, ewentualne faktury zakupowe na remonty, na towar itp. itd. To jest. Ale liczmy, że to są koszty impulsywne, nie są to koszty cykliczne. Z cyklicznych mamy to samo. Odsetki, media, no i amortyzację.
Amortyzacja to jest taki koszt księgowy, można powiedzieć wirtualny, no bo wnosisz sobie do majątku firmy nieruchomość, którą kupiłeś na przykład za 400 tysięcy. No chociaż przy takiej kwocie najmu to coś za 200 tysięcy, 250. Liczymy, że ta nieruchomość jest pełną własnością użytkowana wcześniej dłużej niż 5 lat, to może skorzystać z przyspieszonej formy amortyzacji, na przykład ustalić sobie 10% amortyzację. W tym momencie z takiej nieruchomości 250 tysięcy, 10% to jest 25 tysięcy, na 12 no to ponad jest 2000 zł odsetek, tak? Więc w tym przypadku, jakby była taka amortyzacja, no to Twój dochód zamiast przykładu, gdzie było 300 zł na plus, byłoby dochód, a wręcz strata 700 zł na minus. I księgowo zamiast jeszcze mieć podatek do zapłacenia, to teoretycznie powinieneś mieć zwrot albo absorbowałby to z innych dochodów. Jednakże wróćmy do przykładu, który wspomniałem przed chwilą, czyli tej amortyzacji z 1000 zł co miesiąc. To jest koszt, który jest wirtualny, bo faktycznie go nie ponosisz, tak? No, mieszkanie stoi dzisiaj, za miesiąc, za dwa i co miesiąc sobie te 1000 zł amortyzujesz, odliczasz od kosztów uzyskania przychodu, ale faktycznie dalej, znaczy te pieniądze nie wychodzą od Ciebie z konta, tak? Tylko jest koszt księgowy, no bo kiedyś wcześniej kupiłeś tę nieruchomość, czyli poniosłeś już ten koszt, ale nie możesz zakupu nieruchomości, jeżeli wynajmujesz, liczyć jednorazowo w zakup, tylko właśnie amortyzujesz w rozłożeniu na lata. To jest piękna poduszka podatkowa, optymalizacja, jak sposób dzięki nieruchomościom można zarabiać i nie płacić podatku. A o tym to też gdzieś tam raczej. Jednakże co jest? W tym momencie w części banków, jak pokażemy ewidencję środków trwałych, że nieruchomość wciągnąłeś do działalności, do majątku firmy, na papierze wystarczy przy jednoosobowej działalności, to te 1000 zł jest dodatkowo Twoim kosztem. Ale z drugiej strony część banków stwierdza, ok, to jest koszt tylko księgowy, więc jeżeli Twój dochód według papierów wspomnianej właśnie wychodzi te 300 zł, to część banków przyjmie, ok, ten 1000 zł amortyzacji jest księgowy, więc przyjmijmy, że dochód jest 1300, a nie 300 zł. Więc w tym momencie ta zdolność już jest fajniejsza dzięki tej amortyzacji, niż jakbyś rozliczał prywatnie i też amortyzował. Więc to takie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Jeżeli myślisz, że w przeciągu pół roku, roku, 2, 5 lat będziesz chciał też kupować kolejną nieruchomość, korzystając z kredytu hipotecznego, To wiedz, że jeżeli dobrze wybierzesz drogę, jak już na dzień dzisiejszy posiadanie nieruchomości rozliczać, czy właśnie na zasadach ogólnych prywatnie, czy na ryczałcie, czy w działalności gospodarczej, sprawia, że będziesz mieć tą zdolność kredytową większą lub mniejszą. No i to zależy od tego, ile podatku zapłaci, żeby ta zdolność była. Tak? Mamy trzy przykłady. Tak? Ryczałt ogólnie, ale prywatnie i zasady ogólnie, ale na działalność gospodarczą. To najmniej korzystnie w tym przypadku teoretycznie wyglądają zasady ogólne, ale przy działalności gospodarczej powinien jeszcze uwzględnić koszty ZUS-u, obsługi księgowej i tak dalej. Jednakże no liczmy, że masz to działalność gospodarczą, masz obroty z innych źródeł i nieruchomość dla Ciebie jakby dodatkowym źródłem dochodu albo właśnie tworzeniem sobie kapitału na emeryturę, na zabezpieczenie przyszłości i tak dalej, to księgowanie pod działalność daje lepsze efekty kosztowo, mniej to kosztuje, może inaczej, jest więcej kosztów, więc mniej podatku jest do zapłacenia, ale z drugiej strony, jakbyś chciał kiedyś działać z kredytem, no to jest szansa, że niektóre banki, znaczy jest to wręcz pewne, że niektóre banki doliczą ten dochód i podwyższą dochód liczony do zdolności kredytowej, dzięki temu będziesz mieć wyższą, a nie niższą zdolność kredytową. Także jeżeli jesteś na początku drogi, myślisz o zbudowaniu sobie portfelu mieszkań i każde mieszkanie, no chciałbyś, żeby miało jak najwyższą, znaczy żebyś ty miał jak najwyższą zdolność kredytową, to najlepiej sobie rozliczać to na ryczałcie, bo bank z ryczałtu liczy najlepszą zdolność kredytową. Z tych 2000 przeważnie banki przeliczą 80% zdolności kredytowej, tak, 80% dochodu. Z tych 2000 na dochód jest 1600. No 1600 no szału nie robi, no jest to minimalna krajowa i z tego jak przy jednoosobowym gospodarstwie otrzymamy 80 tysięcy złotych kredytu hipotecznego, no to już jest dobry wynik. Więc załóżmy, że tego dochodu jest więcej, albo jak to jest dodatek do dochodu z etatu, no to wtedy wręcz jest idealnie, tak? Bo przede wszystkim bank opiera się jakby na zdolności z etatu, z własnej działalności gospodarczej, a ryczałt z wynajmu nieruchomości jest tylko dodatkowym źródłem dochodu, który no, zwiększa Tobie w tym przypadku już znacząco zdolność kredytową, jakieś 200 tysięcy zdolności, więc już na małe mieszkanie jest lub nawet na większe w mniejszej miejscowości.
Więc reasumując, jak już też wspomniałem na innym podcaście, chcesz mieć zdolność, płać większe podatki, więc najrozsądniej podbudowanie zdolności jest ryczałt, mimo że to więcej kosztuje Ciebie pieniędzy ze względu na odprowadzanie podatków, ale jeżeli chcesz mieć dochód i w razie jak przy okazji kiedyś skorzystać z dodatkowej zdolności kredytowej, to warto skorzystać z wpisaniem całego majątku pod działalność i dorzucenie tego wszystkiego właśnie w amortyzację, żeby były takie obniżone koszty podatkowe, ale mimo to szansa na wyższą zdolność kredytową. Ja przez kilka lat właśnie płaciłem, rozliczałem na ryczałcie. Z jednej strony dla uproszczenia sobie też rozliczeń, z drugiej właśnie z wygody i budowania zdolności kredytowej. W tym momencie, jak już mam nabytych kilka nieruchomości i moja zdolność kredytowa na dzień dzisiejszy jest wyeksploatowana, myślę, że to jest takie piękne <laughs> słowo, które by tu pasowało, to nowe nieruchomości wrzucam już pod działalność gospodarczą, wynajmuję na działalność, amortyzuję, wszystkie koszty ładuję właśnie pod działalność, żeby dochody z usług finansowych plus najmu się niwelowały dzięki właśnie amortyzacjom, kosztom remontu i tym podobnym. Dzięki temu zyskuję kilka tysięcy, może za dużo, ale z 1,5-2 tysiące złotych miesięcznie na podatku, ale dzięki temu, jakbym dalej chciał działać za jakiś rok, dwa, to tabela amortyzacji, ewidencja środków trwałych da mi dodatkowe narzędzie, żeby pokazać, dobra, no może cyfry nie do końca pokazują, że mam dochody, ale tyle, ale proszę, weźcie to pod uwagę jeszcze amortyzację, dzięki której no mam kilka tysięcy co miesiąc wirtualnych kosztów, które no podbijają mój dochód dużej części banków. Co jeszcze powinieneś wiedzieć? Jak bank liczy zdolność kredytową, ale nie chodzi o cyfry, tylko możemy inaczej. Kiedy przyjmie dochód z Twoich najmów? Przede wszystkim banki chcą mieć pewność, czy inaczej analitycy chcą mieć pewność, że faktycznie ten dochód otrzymujesz, że ten wynajem mieszkania wynajmujesz. W jaki sposób? Rozliczenie roczne, czyli PIT za poprzedni rok. I tu jeden bank jest, który tego PIT-a nie chce. Tak naprawdę każdy bank opiera się w 90% na PIT-ie, czyli deklaracji rocznej za poprzedni rok podatkowy, oraz weryfikuje dochody umowy najmu Czy ona jest cykliczna, czy faktycznie jest odnawiana. Chociaż często wystarczy tylko umowa za ostatnie 12 miesięcy, które były, czy tam dwie umowy, ale no jeżeli by się okazało, że są zmiany najemców, no to wszystkie umowy trzeba pokazać, które były w tych ostatnich 6 lub 12 miesiącach. Oraz chcę zobaczyć, czy są wpływy na konto. I niestety duża część banków, gdzie na przykład na całe 12 miesięcy wpływów jest 8-9 na konto, reszta była gotówka albo nie wiem, były pustostany, może się okazać, że w ogóle nie zaakceptuje Tobie dochodu z najmu, z tego względu, że według nich nie jest systematyczny, stabilny, czy inaczej cyklicznie co miesiąc są wpływy. Jeżeli cyklicznie co miesiąc są wpływy na konto, wynagrodzenie z tytułu umów najmu, no to nie ma się czym martwić, wręcz powinien się cieszyć i gratuluję, że to wszystko rozliczasz w historii konta, bo to są dla Ciebie plusy pod kątem przyszłej zdolności kredytowej, ale też wiedz o jeszcze jednej ważnej rzeczy, że 6 miesięcy to jest minimum dochód z najmu, żeby ten dochód został zaakceptowany. Tak, czyli 6 wpływów na konto, czy to 6 razy 5 pokoi, tak, jeżeli wynajmujesz po prostu na pokoje, czy 6 przelewów razy 1 przelew, jeżeli wynajmujesz, nie wiem, sobie kawalerkę, ale te 6 miesięcy wpływów minimum musi być, jednakże no i tak poza jednym bankiem większość banków zweryfikuje Twoją zdolność kredytową, jeszcze poza wpływami na konto, także deklarację roczną, czyli PIT-em. Więc teoretycznie po 6 miesiącach już można działać, próbować, ale faktycznie w dużej części banków musi być to pełen rok, czyli 12 miesięcy, a najlepiej ponad rok, żeby był zamknięty rok kalendarzowy, żeby bankowi pokazać PIT, że ten dochód jest, że faktycznie odprowadzasz podatki, że to wszystko jest zgłoszone w skarbówce, no i że jesteś tutaj rzetelnym, uczciwym podatnikiem, którego stać także na obsługę kredytu. Wracając jeszcze do tych umów, 6 miesięcy, 12 miesięcy, ciągłość wynajmu, co jest ważne. Jeżeli wynajmujesz sobie jedno, dwa mieszkania od 2 lat, na przykład rozliczasz to fajnie na podatku, ale kupiłeś nowe mieszkanie, nową nieruchomość i masz dochód z najmu, nie ma 3-4 miesięcy, to niestety bank nie uwzględni tego dochodu do średniej zdolności. Uwzględni tylko te dochody, które są stabilne, trwa już od minimum tego pół roku czy roku.
A tego nowego, świeżego zobowiązania, dochodu niestety nie zostanie przyjęty. Więc miej to na uwadze, że okej, super fajnie, kupiłem dzisiaj mieszkanie, jutro wynajmę, pojutrze idę po kredyt. No nie? Musisz poczekać minimum te 6 miesięcy, aby każdego dochodu było minimum te pół roku, a najlepiej te 12 miesięcy, czyli rok. Więc no, budowa zdolności oparta na dochodzie z najmu jest powolna. Nie jest zbyt szybka, ale jest do zrealizowania. Ważne, żeby mieć na to plany działań. Więc podsumowując, żeby dobrze mieć wyliczoną zdolność kredytową, jeżeli chodzi o dochód z najmu, najlepiej rozliczaj się na ryczałcie, płać co miesiąc podatki, zadbaj, żeby najemcy Tobie przelewali pieniądze na konto, no i przede wszystkim dbaj o ciągłość umów najmu i ciągłość przelewów na konto, żeby było faktycznie jak to udokumentować. Jeżeli chcesz jak najmniej płacić podatku, masz gdzieś zdolność kredytową, to idź na zasady ogólne, księguj sobie wszystkie rzeczy w kosztach, nie wykazuj dochodów, ale też nie miej pretensji do banku, że nie chce Tobie przyznać kredytu, bo brakuje zdolności kredytowej, mimo że na napicie jest strata, a faktycznie co miesiąc masz kilka tysięcy złotych przychodu. Już na czysto. No, takie rzeczy też są. Jeżeli chcesz to troszeczkę zoptymalizować, czyli mniej płacić podatków, ale jednak mieć jakieś zaplecze zdolności kredytowej, no to najlepiej pójść w najem pod kątem działalności gospodarczej, ewidencjować środki trwałe i amortyzować nieruchomość. A jak już to wszystko zrobisz lub chcesz wiedzieć, jak to zrobić rozsądnie, to zapraszam Ciebie do kontaktu, porozmawiamy, przygotuję Cię do kredytu, a w momencie, jak już znajdziesz potencjał w nieruchomości, w swoje wymarzone mieszkanie, czy do zamieszkania, czy pod kątem wynajmu, no to z miłą chęcią sprawnie i skutecznie załatwię Tobie kredyt hipoteczny na zakup tej nieruchomości. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam, Janusz Grabowski. To jest podcast o możliwościach w nieruchomościach.